Szymon Hołownia studiował na Collegium Humanum, tak twierdzi tygodnik Newsweek. Marszałek Sejmu przekonuje, że złożył tam papiery, bo chciał uzupełnić wykształcenie, ale nigdy studiów nie rozpoczął. Więc mamy słowo przeciwko słowu. Co symboliczne, atak medialny na lidera Polski 2050 pojawił się, kiedy Szymon Hołownia ośmielił się krytykować Koalicję Obywatelską i samego Rafała Trzaskowskiego. Aż samo ciśnie się na usta. Przypadek? Paweł Błoch.
Nie z ukrywania.
Newsweek, powołując się na informatorów z wewnątrz Collegium Humanum, podał, że marszałek Sejmu Szymon Hołownia studiował na tej skompromitowanej uczelni.
O tym, że marszałek Sejmu Szymon Hołownia był studentem Collegium Humanum, mówią wszyscy byli pracownicy tej prywatnej, warszawskiej uczelni. Widzieli jego nazwisko na liście studentów, widzieli jego podpis pod immatrykulacją, czyli przyrzeczeniem studenckim. Słyszeli też, jak słynnym studentem, wtedy byłym kandydatem na prezydenta i liderem powstającego ruchu Polska 2050, chwalił się ówczesny rektor Collegium Humanum.
To kłamstwo, przekonuje lider Polski 2050. Szymon Hołownia przyznaje się, że składał na tę uczelnię dokumenty, ale nigdy studiów nie rozpoczął z uwagi na szereg wątpliwości, które pojawiły się wokół Collegium Humanum.
Nie byłem tam ani razu, nie spędziłem tam ani minuty, nie byłem na żadnych zajęciach, nie napisałem żadnej pracy, nie uczestniczyłem w żadnych projektach, nikt mnie tam nie widział, nikt mnie tam nie słyszał, nie prowadziłem żadnych rozmów, nie podpisałem żadnej umowy o studiowanie.
Narracja Szymona Hołowni ma jednak dziury. Marszałek Sejmu przekonuje, że w momencie aplikacji na Collegium Humanum nie był zaangażowany politycznie.
To był rok 2020, o ile dobrze pamiętam, a więc ja nie pełniłem <laughs> żadnych funkcji publicznych, o nic się nie ubiegałem. Po prostu uznałem, że czas uzupełnić wykształcenie.
To oczywisty nonsens, ponieważ było to chwilę po wyborach prezydenckich, w których Hołownia startował, otrzymując prawie 14% głosów i w trakcie budowania przez niego ruchu politycznego Polska 2050.
Bo w tym projekcie Hołownia 2020 chodziło od samego początku właśnie o to, o Polskę 2050.
Jak się okazuje, środowisko mediów trzeciej RP dawało już w przeszłości sygnał Szymonowi Hołowni, że coś na niego mają. Tam jednak z pokerową twarzą przekonywał, że nic na temat Collegium Humanum nie wie.
Wiesz co, chciałabym na koniec cię jeszcze zapytać o sprawę Collegium Humanum.
O, jakie piękne.
Wiesz coś na temat tej szkoły?
Czekaj, pokaż mi, co to jest.
To jest szkoła, która jest kuźnią kadr PiSu, bo wiesz, trzeba było zrobić taką uczelnię, w której MBA dostajesz w ciągu 3 miesięcy albo nawet i krócej, po to, żeby potem zasiadać w spółkach Skarbu Państwa.
Mhm. Ach tak. Mhm. A to ciekawy pomysł. To jeszcze na to nie wpadłem.
No chyba nie do końca. Zastanawiający jest jednak fakt, że akurat teraz medialne armaty zostały skierowane w stronę marszałka Sejmu.
Lider Polski 2050 przed kilkoma tygodniami ogłosił start w wyborach prezydenckich, a w związku z tym nie szczędził krytyki swojemu bezpośredniemu konkurentowi Rafałowi Trzaskowskiemu.
W mojej ocenie, i dlatego startuję, to nie jest ten człowiek na to miejsce, bo się po prostu nie zgadza, jak to mówią w wojsku, karta opisu stanowiska, czyli wymagania wobec człowieka z możliwościami, kompetencjami, całą drogą życiową.
Co więcej, Klub Parlamentarny Polski 2050 nie zgodził się na polityczny dyktat Donalda Tuska i pozwolił, aby obywatelski projekt ustawy o Centralnym Porcie Komunikacyjnym trafił na obrady komisji.
Ta dyskusja powinna odbyć się w komisji, a więc nie przesądzamy dzisiaj o tym, czy ten projekt Sejm uchwali, czy nie uchwali. Ja chcę, żeby ten projekt był procedowany w komisji i tego chce też Klub Polski 2050. Dlatego zagłosujemy, jak powiedziałem, przeciwko wnioskowi Platformy Obywatelskiej.
Wygląda na to, że marszałek Sejmu nagrabił sobie u swojego sojusznika. Sprawa wydaje się tak oczywista, że nawet Szymon Hołownia publicznie sugeruje, że służby są wykorzystywane w kampanii wyborczej.
Wiem, że służby są też tego rodzaju mechanizmem, który czasami lubi włączyć się w ten czy inny sposób do gry. Wiem, że czasami się zdarzają sytuacje, które nie pozostają pod pełną kontrolą.
Jak w ekipie takich asów służby mogą wychodzić spod kontroli? Premier Tusk niczym dobry car wysłuchał tłumaczeń lidera Polski 2050 i łaskawie pozwolił mu nadal być niezależnym kandydatem na prezydenta i niezależnym marszałkiem Sejmu.
Słyszałem wyjaśnienia pana marszałka Hołowni. Moim zdaniem one są absolutnie wystarczające. Był bardzo szczegółowy w wyjaśnianiu tej sytuacji.
Więc z jednej strony mamy zapewnienia premiera o wsparciu, a z drugiej medialno-polityczną ofensywę. Tylko czekać, aż posłowie Polski 2050 będą się masowo zapisywali do Platformy Obywatelskiej. Taka to koalicja.
To jest kolejny przykład, że Donald Tusk musiał wiedzieć o tym, że taki atak będzie wyprowadzony, a następnie nie był nawet na posiedzeniu Sejmu, gdzie mógłby w cztery oczy wyjaśnić sprawę z marszałkiem Szymonem Hołownią.
Sprawa Collegium Humanum ciągnie się już od kilku lat. Była to prywatna warszawska uczelnia, w której za odpowiednie pieniądze można było uzyskać dyplom ukończenia studiów MBA, który otwierał ścieżki do zasiadania w spółkach Skarbu Państwa. Oferta była na tyle atrakcyjna, że korzystali z niej politycy z całej naszej sceny. Czy sprawa tej uczelni zatopi karierę polityczną Szymona Hołowni? To pozostaje pytaniem otwartym.